Zapraszamy na szybką tabatę, dwa ćwiczenia, padnij i powstań, bieg bokserski, dwadzieścia sekund pracy, dziesięć sekund przerwy i Maja w tym momencie zaczyna pierwsze ćwiczenie. Jedziemy. Biodro w tył, świetnie. I góra, dwadzieścia sekund. Świetnie. Stopy ustawione równolegle do siebie, biodro idzie do tyłu i góra. Jeżeli czujecie się na siłach, macie możliwości, robimy wyskok na końcu. trzy sekundy, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dawaj. Świetnie. dziesięć sekund przerwy, więc możemy delikatnie podrobić w miejscu, żeby utrzymać tempo. W porządku? Tak jest. Łap oddech, dwa, jeden, lecimy. dwadzieścia sekund. Bieg bokserski. Obierzcie jeden punkt, w który będziecie celować. Jedziemy, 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 jedziemy. Tak jest. Brzuch spięty, łopatki ściągnięte. Celuj w jeden punkt, celuj w jeden punkt. osiem sekund. Biodro wysoko. jeden, luz. dziesięć sekund przerwy. Spokojnie z jednej nogi na drugą. Łap oddech, wdech, wydech, wdech, wydech. dwa, jeden. Jedziemy. Padnij, powstań. Biodro w tył. Świetnie. Zwracajcie uwagę, żeby wasze biodro nie, nie opuszczało się w dół przy wyrzucie nóg do tyłu. Świetnie. Łopatki ściągnięte. Jedziemy dalej. Stopy równolegle. Bardzo dobrze. trzy, dwa, jeden, luz. dziesięć sekund przerwy. Łap oddech, łap oddech. Brzuch w miejscu. W porządku? Tak jest. Nie ma czasu na przerwę. jeden, jedziemy. Celuj w jeden punkt, celuj w jeden punkt. Kolana wysoko, kolana wysoko. Świetnie. O to chodzi. Mocno, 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 mocno. osiem sekund. To tylko cztery minuty, więc dajcie z siebie wszystko. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Luz. dziesięć sekund przerwy. Świetnie. O to chodzi. Pamiętaj, stopy równolegle, łopatki, biodro w tył. Gotowa? Jedziemy. Świetnie. Gdy dostawiacie stopy, starajcie się czuć ziemię pod piętami. Łopatki, ściągnij łopatki. Brawo, jeden, luz. dziesięć sekund przerwy. Odpoczywamy. Przeskakuj z jednej nogi na nogę. Utrzymuj tempo, utrzymuj tempo. trzy, dwa, jeden. Celujemy w jedno miejsce, w jedno miejsce. Tak jest. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Kolana wysoko, kolana, świetnie, mocno, dziesięć sekund pracy jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Dwa, jeden, luz. dziesięć sekund. Powolutku, powolutku. Wdech, wydech, wdech, wydech. Te dziesięć sekund ma na celu troszeczkę dostarczyć więcej tlenu do Ciebie. Odpocznij, jedziemy. Biodro w tył. Hop. Góra, raz. Dwa. Troszeczkę się cofnij. Świetnie, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Utrzymaj tempo. osiem sekund. Biodro w tył. Uważaj na kolana. Nie mogą wychodzić poza linię palców zbytnio. Jeszcze raz, jeszcze raz. Super. O to chodzi. Odpoczywaj. Kilka sekund, kilka sekund jeszcze. Jeden, luz. Lecimy. Boksuj. W jedno miejsce, w jedno miejsce. Tak jest, tak jest. Taki jest cel tego ćwiczenia. dziesięć sekund. Maksymalnie przyspieszyć wasze tętno, zaangażować do pracy jak największą grupę mięśni. Jeden, luz. Odpoczywaj. Brawo. Cztery minuty za tobą. I tak macie wyglądać po tym treningu. Cztery minuty maksymalnie zaangażują wszystkie, ale to wszystkie partie mięśniowe waszego ciała. Dwa ćwiczenia, spróbujcie, dzielcie się tym ze znajomymi, dajcie nam znać, jak się czujecie po tym treningu i zapraszamy Was na kolejne odcinki. Dzisiejszy materiał powstał w Centrum Nauki Leonardo da Vinci w Podzamczu Chęcińskim, za co serdecznie dziękujemy i zapraszamy wszystkich do odwiedzenia tego miejsca i spędzenia świetnie czasu.